Dzień dobry, dzisiaj będę mówić na temat kolorystyki, czyli jak dobierać barwy do konkretnych pomieszczeń oraz jakimi zasadami się kierować, łącząc ze sobą te barwy, aby tworzyły one spójną całość i ciekawą kompozycję. Zapraszam. Kolorystyka jest tematem, który niejednokrotnie spędza nam sen z powiek i często dobieramy kolory intuicyjnie, uzyskując dość ciekawy efekt. Jednakże równie dobrze jest się poposiłkować wiedzą oraz zaznajomić z podstawowymi zasadami, jak te kolory dobierać, do jakiego pomieszczenia, jak je ze sobą łączyć oraz wreszcie jakie kolory i w jaki sposób wpływają na naszą psychikę oraz percepcję. Dobierając kolorystykę ścian, należy zwrócić szczególną uwagę na czynniki takie jak usytuowanie pomieszczenia względem strony świata, o czym będę za chwilę dosyć dokładniej mówić, a także na czynniki takie jak powierzchnia przeszklenia, czyli jak duże mamy okno i analizujemy tutaj, jakie światło i w jakim natężeniu wpada nam do pomieszczenia, jakie oświetla, jaką ma barwę, bo na przykład w godzinach porannych to światło jest dość intensywne, aczkolwiek chłodne, a w godzinach wieczornych jest już o barwie ciepłej. Kolejnym czynnikiem, na który musimy zwrócić uwagę, jest światło sztuczne wewnętrzne, czyli jakie mamy oświetlenie, jaki rodzaj, jak rozmieszczone są punkty świetlne oraz jaką dają barwę i jej natężenie. Temperaturę barwy mierzymy w kelwinach. Kolejnym czynnikiem jest źródło światła sztucznego zewnętrznego, czyli na przykład latarnie. Światło latarni wpada nam przez okno i wieczorem już możemy mieć inną barwę tych ścian. Dobierając kolor na podstawie wzornika, dobrze jest mieć tę barwę na większej nieco kartce i przyłożyć ją do ściany w różnych konfiguracjach oświetleniowych, czyli o różnej porze dnia przy oświetleniu sztucznym, i wtedy dopiero mamy taki realny obraz, jak ta barwa będzie się prezentować w danym pomieszczeniu. Jeżeli chodzi o światło dzienne, omówię teraz, jakie barwy, jak będą się prezentowały w pomieszczeniu w odniesieniu do strony świata, do której to pomieszczenie jest skierowane. Pomieszczenie od strony północnej jest niedostatecznie naświetlone i sprawia wrażenie chłodu. Aby przełamać ten chłód, należy dobrać barwę ciepłą. Jeżeli chodzi o intensywność tej barwy, to dopasowujemy ją do kubatury pomieszczenia, czyli jakie te pomieszczenie ma gabaryty. Jasne barwy optycznie nam jeszcze dodatkowo powiększą, to, powiększą te pomieszczenie, natomiast ciemniejsze nam je optycznie zmniejszą. Pomieszczenie od strony południowej, antagonistycznie do strony północnej, jest już dobrze doświetlone i barwa tego światła jest w ciepłym odcieniu. I w tym przypadku tę ciepłotę łamiemy chłodnymi kolorami.
I tak jak w przypadku każdego innego pomieszczenia, intensywne barwy e, zmniejszają pomieszczenie optycznie, natomiast jasne, delikatne kolory optycznie je powiększają. Nie należy od strony południowej używać ciepłych barw w intensywnych kolorach, takich jak pomarańcz, czerwień czy intensywna żółć, gdyż może dodać taki nieco agresywny efekt. Pomieszczenie od strony wschodniej jest doświetlane o poranku, przez resztę dnia jest zacienione. Tutaj zaleca się, tak jak w przypadku strony północnej, łamanie go ciepłymi barwami. Pomieszczenie od strony zachodniej jest świetnie doświetlone wieczorem i jest to barwa ciepła, a więc tak jak w przypadku pomieszczenia od strony południowej, łamiemy je zimnymi barwami. Pamiętajmy, że ściana, na której znajduje się źródło oświetlenia, czyli okno, będzie nam się optycznie wydawać nieco ciemniejsza. To też malujemy ją na odcień o ton lub dwa jaśniejszy aniżeli resztę ścian, albo po prostu na biało. Dobierając kolory, należy zwrócić szczególną uwagę również na światło sztuczne. Albo dobierając sztuczne światło należy zwrócić uwagę na kolory ścian. Niezależnie którym kierunkiem się kierujemy, mamy trzy podstawowe zasady. Chłodne kolory idealnie podkreśla chłodne światło. Ciepłe kolory podkreśla ciepłe światło. Natomiast intensywne kolory potrzebują intensywnego światła. Dlaczego te reguły są takie istotne? Ano na przykład dlatego, że jeżeli pomalujemy ścianę na kolor niebieski i dobierzemy do tego żółtą żarówkę, to uzyskamy taką zieloną poświatę i nie mamy pewności, czy ta zieleń będzie aby na pewno w takim odcieniu, jaki by nam odpowiadał. Ponadto należy pamiętać, że światło podkreśla wszelkie nierówności, co jest dosyć istotne, jeżeli chcemy uzyskać efekt dekoracyjny i użyjemy na przykład tynku strukturalnego. Dobieranie kolorów na podstawie koła barw. Czym właściwie jest to koło barw? Koło barw jest wzornikiem w kształcie koła, jak sama nazwa wskazuje, na którym są wszystkie kolory tęczy. Nie znajdziemy na nim ani bieli, ani czerni, ani szarości i to koło idealnie nam pokazuje, jak te barwy ze sobą łączyć. I możemy je łączyć w kilku regułach harmonii. Analogowy, czyli mamy na przykład trzy kolory, które leżą koło siebie i spójnie przechodzą jeden w drugi, czyli na przykład żółty, zielony i niebieski. Analogowy z akcentem, czyli tak jak w przypadku analogowym, mamy tutaj barwy leżące obok siebie i jedną barwę dopełniającą, czyli leżącą taką naprzeciwko tego koła, na przykład żółty, zielony, niebieski i powiedzmy pomarańczowy. Monochromatyczne, czyli jeden kolor w kilku odcieniach, na przykład odcienie niebieskiego błękit królewski, kobalt i granat.
Triady, czyli jeżeli weźmiemy to koło i wykreślimy na nim trójkąt równoboczny, to będziemy mieli trzy kolory dobrane na tej podstawie, na przykład żółty, czerwony i niebieski. Tetrady, czyli mamy tutaj cztery kolory i są dwa kolory podstawowe oraz dwa kolory dopełniające, leżące naprzeciwlegle tych kolorów podstawowych, na przykład czerwony, pomarańczowy, niebieski i zielony. I zastosowanie tetrad wymaga takiej szczególnej uważności i wyczucia przy projektowaniu. Dopełniające, czyli uzupełniające, czyli kolor podstawowy jest dopełniony kolorem uzupełniającym leżącym naprzeciwlegle na kole do tego koloru, czyli na przykład niebieski i pomarańczowy. Jak już wcześniej wspomniałam, omawiając usytuowanie pomieszczeń względem stron świata, barwy ciemne optycznie pomniejszają pomieszczenie, natomiast jasne optycznie je powiększają. Pomieszczenie można ponadto optycznie kształtować kolorem. Stosując jedną barwę na wszystkich ścianach, optycznie powiększamy pomieszczenie. Stosując tę samą barwę na ścianach równoległych do siebie, optycznie zawężamy pomieszczenie. Pomieszczenie można skrócić, malując dwie ściany przyległe do siebie jednym kolorem, ale w różnych odcieniach. Poprzez pokrycie kolorem sufitu optycznie obniżamy pomieszczenie. Jeżeli zaś pomalujemy sufit i jedną ścianę, optycznie wydłużymy pomieszczenie. Jeżeli pomalujemy jedną ścianę na daną barwę, to optycznie poszerzymy to pomieszczenie. A jeżeli jedna ściana będzie w barwie jaśniejszej aniżeli reszta ścian, otrzymamy efekt rozjaśnienia pomieszczenia. Jeżeli zaś całą kubaturę, odejmując od tego podłogę, czyli wszystkie ściany i sufit pomalujemy na jeden kolor, uzyskamy efekt kompaktowości. Ściany można skrócić również kolorem. Jeżeli górną połowę ścian pomalujemy na dany kolor, uzyskamy wtedy efekt znacznie krótszego pomieszczenia. Natomiast jeżeli e, ciemniejszym kolorem pomalujemy dolną część ścian, to pomieszczenie nam optycznie wywędruje do góry. Ile barw w pomieszczeniu? Zazwyczaj stosuje się trzy w kolejności malejącej. W literaturze fachowej jest też zasada siedemdziesiąt na dwadzieścia na dziesięć, czyli siedemdziesiąt procent głównego koloru, dwadzieścia i dziesięć dopełniających. Można wszystkie również ściany pomalować na jeden kolor i to będzie zasadne, jeżeli mamy dość jasną barwę, bo jeżeli na przykład wszystkie ściany pomalujemy na ciemny kolor, na przykład na czarny, no to uzyskamy taki dosyć przytłaczający efekt i dobrze się w tym momencie go równoważy inną barwą. Oddziaływanie kolorów na psychikę człowieka jest przedmiotem licznych opracowań psychologicznych. Nie jest bowiem tajemnicą, że określone kolory wywołują adekwatne doń reakcje. Od starożytności znana jest również chromoterapia, czyli terapia kolorem. I w tej chwili odbywa się ona za pomocą połączenia światła z kolorem, czyli lamp o określonej barwie i jej intensywności.
Pomimo że metoda ta nie ma potwierdzenia w badaniach naukowych, jest stosowana z powodzeniem w alternatywnych metodach terapeutycznych, na przykład w przypadku dzieci z niepełnosprawnościami intelektualnymi. I tutaj bardzo istotne jest dostosowanie barwy i jej intensywności, na przykład barwy światła o barwie czerwonej nie powinno się nadto stosować, gdyż może wywoływać ono agresję, żółty i pomarańczowy pobudza, natomiast kolor zielony może być stosowany bez ograniczeń. Jak poszczególne kolory wpływają na psychikę i nastrój człowieka? Kolor niebieski jest uspokajający i tonujący, jest kolorem bardzo harmonijnym i pomimo że jest to kolor chłodny, jest statystycznie najbardziej lubiany, występuje w stu jedenastu odcieniach. Kolor niebieski często jest stosowany w biurach, gdyż sprzyja koncentracji i harmonii. Kolor niebieski ponadto hamuje apetyt, więc nie powinien być stosowany w restauracjach, lokalach gastronomicznych. Kolor czerwony. Kolor czerwony przyciąga uwagę. To jest taki kolor ostrzegawczy na zasadzie zatrzymaj się, spójrz, uważaj. Może wywoływać agresję. Kolor czerwony w przeciwieństwie do koloru niebieskiego wzmaga apetyt, dlatego dość często jest, dość często jest stosowany w lokalach gastronomicznych. Kolor czerwony jest to kolor życia, symbolizuje krew, a także w symbolice nawiązuje do cielesności. Kolor żółty wywołuje przede wszystkim pozytywne skojarzenia. Jest to kolor słońca, jest pogodny, wzmaga kreatywność. Jednakże kolor żółty w zbyt intensywnym odcieniu może powodować rozdrażnienie i agresję nawet. I tutaj taka ciekawostka, ponieważ kolor żółty może być rozpatrywany w kategoriach zarówno pozytywnych, jak i negatywnych. Były badania naukowe, które dowiodły, że żółte światło latarni sprzyja kradzieżom i przestępstwom w nocy. Ponadto małe dzieci otoczone zbyt dużą ilością żółtego koloru w dość dużej intensywności robią się agresywne i płaczliwe. W Chinach zaś kolor żółty jest kolorem męskim i królewskim. Żółty kolor jest polecany na poprawę nastroju. Kolor zielony. Kolor zielony ma właściwości uspokajające, jest bezpośrednio związany z naturą i harmonią. Kolor zielony nadaje powiewu świeżości, jest symboliką dobrobytu i pieniędzy. Kolor zielony jest polecany dla osób ze skłonnością do stanów depresyjnych, ponieważ uspokaja, tonuje i wprowadza w dobry nastrój. Kolor czarny. Kolor czarny w kulturze zachodniej jest kolorem żałobnym, w przeciwieństwie do kultury na przykład indyjskiej, gdzie kolorem żałobnym jest biel. Kolor czarny jest kolorem bardzo intensywnym i tutaj Taki ukłon w stronę fizyki, kolor czarny pochłania wszystkie barwy i nie odbija żadnej. Kolor czarny charakteryzuje się takim trochę poczuciem wyższości i elegancją. Czarny dość dobrze współgra z czerwienią i złotem, aczkolwiek w zestawieniu z czerwienią daje taki trochę agresywny efekt. Istnieje pięćdziesiąt odcieni czerni. Biel jest symbolem niewinności i dostojeństwa. Istnieje sześćdziesiąt siedem odcieni bieli. Biel jest kolorem neutralnym i powstaje ze złączenia wszystkich barw, stąd takie dostojeństwo tej barwy. Fiolet nadaje takiego mistycznego e, charakteru pomieszczenia, jednakże w nadmiarze bywa on przytłaczający i wywołuje nostalgiczne uczucia. Tutaj wszelkie domy pogrzebowe, kaplice pogrzebowe, e, warto zwrócić uwagę, są właśnie w kolorze fioletowym. Fioletowy jako akcent uspokaja i nadaje harmonii, zachęca do kompromisu. Istnieje czterdzieści jeden odcieni tej barwy. Pomarańczowy. Pomarańczowy jest zestawieniem żółci i czerwieni i łączy cechy obydwu tych kolorów. Pomarańczowy zwraca uwagę, tak jak kolor czerwony, aczkolwiek nie jest tak intensywny i wywołuje znacznie przyjemniejsze uczucia. I tutaj ukłon w kierunku koloru żółtego. Kolor pomarańczowy, podobnie jak kolor czerwony, wzmaga apetyt. Pamiętajmy, że jest to kolor charakterystyczny dla buddyzmu. Różowy. Różowy jest połączeniem bieli i czerwieni. Jest to kolor bardzo delikatny, kojarzony z lekkością, kobiecością, niewinnością i dzieciństwem. Brązowy. Brązowy jest to kolor ziemi i sprzyja poczuciu bezpieczeństwa poprzez uziemienie. W nadmiarze jest dość przytłaczający i wywołujący nieco depresyjne odczucia. Kolor brązowy jest kojarzony z ciężką pracą i wzbudzający zaufanie. Kolor szary, czyli połączenie niewinnej bieli i przytłaczającej czerni. Jest to kolor najbardziej neutralny i nie rzucający się w oczy, kompromisowy i bardzo formalny. I to by było tyle, jeżeli chodzi o kolorystykę. Mam nadzieję, że udało mi się wyczerpać temat. Po więcej informacji, a także jeżeli chcecie znaleźć ten temat w formie artykułu bądź podcastu, zapraszam na stronę w w w kropka a s j deko kropka com. Dziękuję za uwagę.